Yo, yo. Ja tu wbijam, a wy na YouTube, na kanał Kacper Wszystko. No, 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 no. I to, że, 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 że ty ze mną jesteś, to jest wszystko. I suby, bo lecimy po jeden tysiąc. A wy, jak dacie komentarz, to będę dawał suby. A wy dla mnie jesteście wszystkim. I yo, yo, yo. A jak będzie jedynka, no to będzie specjał. A ja nie mam pojęcia, ale możemy zrobić jeden ka subów w tym roku. Proszę o pięćset subów, ale ja już aż dwieście subów mamy. A ja jestem z was dumny, bo jest nowy rok. A ja dla was biję nutę, a wy macie suba, no bo napisaliście komentarz. A ja idę, yo, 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 yo. Ja tu wbijam, a wy na ten kanał oczywiście. No bo ja tutaj lecę z tą nutą. Ej, ej, ej. Ja tutaj wbijam. Ja, ja tutaj wbijam. Wy jesteście wszystkim, no bo napisaliście komentarz i macie suba. A ja tutaj już wbiłem dwieście. A wy już będzie specjał. Będzie specjalna jeden ka. Ale w tym roku was proszę o pięćset subów. Ale ja mam już, tak jak mówiłem, dwieście subów. A ja jestem z was dumny, bo jest nowy rok. A ja dla was biję nutę, a wy macie suba, no bo napisaliście komentarz, o, jo, jo. No bo ja tutaj ciągle o tym mówię, a ja wbijam tutaj, bim, bim, bim. Wbijam już trzysta. trzysta już jest pum, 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 bardzo blisko, bardzo blisko. Aż tak blisko, że aż nie mogę wytrzymać, no bo ja już tutaj nie wytrzymuję.